Nazywam się Anna Kmoch, jestem prezesem Stowarzyszenia Społeczno-Oświatowego Przyjazny Krąg w Kręgach.
Pani Anno, proszę powiedzieć, czym na co dzień zajmuje się stowarzyszenie?
Nasze stowarzyszenie zajmuje się prowadzeniem trzech szkół, szkołę w Kręgach, w Olszance i w Łosinie.
Dzisiaj pomysł na ten piknik udany.
Na pewno udany. Dzieci są bardzo zadowolone. Widać, że właśnie nie tylko trzeba się uczyć w książkach pamięciowo, natomiast można się pobawić nauką, pobawić się chemią i porobić doświadczenia z przyjemnością i pokazać innym, jak to wygląda.
Prowadzić trzy szkoły to dla stowarzyszenia spore wyzwanie, prawda?
Tak, rzeczywiście jest to dla nas duże wyzwanie, ponieważ zarząd tego stowarzyszenia to głównie rodzice, więc nie mamy doświadczenia, które tak naprawdę jest niezbędne do prowadzenia tych szkół, do realizacji wielu, wielu programów. Natomiast no, staramy się robić tak, jak potrafimy i myślę, że jakoś nam się udaje.
A stowarzyszenie powstało w wyniku czego? Groźby likwidacji tych szkół, które Państwo teraz prowadzicie?
Tak. Nasza szkoła miała być zamknięta i nasze dzieciaki wtedy chodziłyby do szkoły, do Somianki, natomiast jest to tak naprawdę jedyne miejsce, gdzie miejscowość Kręgi może tutaj organizować wszelkie, nie wiem, imprezy, spotkania i tak naprawdę w naszej miejscowości nie byłoby takiego miejsca, gdyby ta szkoła została zamknięta, więc bardzo walczyliśmy o to, aby ta szkoła została, abyśmy to my prowadzili tą szkołę. A jeśli udało się jeszcze uratować dwie inne szkoły, to jeszcze większe dla nas szczęście i zadowolenie.
Nazywam się Ewa Gawrońska, jestem doradcą do spraw NGO i pracuję w Centrum Informacji i Wspomagania Organizacji Pozarządowych w Wyszkowie.
Proszę mi powiedzieć, skąd pomysł na takie laboratorium, na taki piknik naukowy właśnie w Kręgach?
Centrum Informacji i Wspomagania Organizacji Pozarządowych wraz ze Stowarzyszeniem Społeczno-Oświatowym Przyjazny Krąg, który prowadzi trzy szkoły na terenie powiatu wyszkowskiego, szkołę w Kręgach, Łosinnym i Olszance, mamy razem podpisaną taką umowę na współpracę. I szukaliśmy jakiegoś fajnego pomysłu, żeby coś zorganizować dla dzieciaków w okresie ferii, jakieś zorganizować im fajne zajęcia. Latem robiliśmy półkolonie, a w zimą chcieliśmy zrobić coś innego.
I szukając w internecie różnych takich kontaktów, znalazłam właśnie kontakt do Fundacji Przyszłość w Nauce. Skontaktowałam się, napisałam maila, dostałam odpowiedź, nawiązaliśmy współpracę, no i udało się wolontariuszy zaprosić i zorganizowaliśmy warsztaty dla dzieciaków w drugim tygodniu ferii.
Nazywam się Paulina Taraszewska, jestem członkiem zarządu i wolontariuszem w Fundacji Przyszłość w Nauce.
Dzisiaj przyjechaliście do małej miejscowości. Co zaproponowaliście dzieciom?
Akurat tak naprawdę nasza przygoda z tymi małymi miejscowościami zaczęła się w poniedziałek, ponieważ od poniedziałku pracujemy w trzech szkołach, byliśmy podzieleni na trzy grupy i każda z grup miała inne zadania. Jedni robili doświadczenia z fizyki, drugi robili ciekawe doświadczenia z chemii, a trzecia grupa robiła samodzielnie tak zwane wykrywanie różnego rodzaju pierwiastków, czyli poprzez samodzielne wykonywanie doświadczeń uczyli się ich zastosowania i występowania w życiu codziennym. Natomiast dzisiaj była tak naprawdę taki punkt kulminacyjny naszych zajęć tygodniowych, czyli dzieciaki same przed rodzicami, nauczycielami i innymi osobami tutaj z samorządu pobliskiego przedstawiły to, czego się nauczyły.